Witam, dzisiaj pokażę Wam, jak usunąć przeglądarkę Pageset. A zrobimy to zwyczajnie manualnie, ponieważ do tego programy przeznaczone są płatne, a na koniec przeskanujemy to darmowym programem, aby się upewnić, że wszystko jest w porządku. Pierwsze co robimy, to wchodzimy w panel sterowania, otwieramy dodaj lub usuń program. I tutaj nam się wyszukuje lista programów i musimy znaleźć któreś z tych haseł i zaznaczyć i usunąć. Jeśli to zrobimy, to będziemy mogli przejść do następnego punktu, czyli do przeglądarki. Jeśli już jesteśmy w przeglądarce, to wchodzimy w narzędzia oraz dodatki. W rozszerzeniach również szukamy tych oto haseł, Pageset lub pageset.com lub tego tu i usuwamy. Jeśli się nie da usunąć, to wyłączamy, ale powinno się dać, wszystko się da usunąć. We wtyczkach też możemy zajrzeć, czy żadnej wtyczki nam tu nie wgrało. Jeśli to sprawdzimy, to będziemy mogli przejść również tu. Zarządzaj wyszukiwarkami i tutaj usuwamy tą przeglądarkę, tak jak tutaj na przykład jest wirus Sweet Page. Bierzemy, zaznaczamy i usuwamy. I OK. Teraz będziemy mogli przejść w opcje i tutaj w tym polu wpisujemy naszą stronę startową, aby przy włączeniu programu przeglądarka po prostu włączała naszą stronę startową, a nie ten Pageset. Jeśli to już wszystko wykonamy, to przejdziemy do następnego punktu, ostatniego, czyli do naszego programu, którym jest adwcleaner. Uruchamiamy go oraz zaznaczamy przeglądarkę, która nas interesuje, oraz tutaj możemy foldery, pliki, rejestr przeskanować sobie. Klikamy szukaj. Jeśli nam <clears throat> już wyszuka, to odnajdujemy takie hasła lub podobne i odinstalujemy, nie? W sumie wszystko odinstalujemy, co nam będzie przeszkadzać. I po tym zabiegu najprawdopodobniej nie będzie już problemu z tym wirusem, który nie jest, tak jak się wydaje, tylko przeglądarką, ale to jest paskudny robak, który trochę nam psuje w komputerze i i narusza naszą prywatność osobistą. Dziękuję za uwagę. Jeśli filmik Ci się przydał, podobał, to nie zapomnij skomentować, subskrybować oraz ocenić. A również możesz udostępnić i polecić ten filmik innym, aby pomóc też znajomym. Dzięki za uwagę i nara.